Przygarnięcie psa ze schroniska wiąże się z wielką odpowiedzialnością dla człowieka i nadzieją na lepsze jutro dla samego zwierzaka. Jessica i Jared zdecydowali się, mimo wielu ostrzeżeń, przyjąć najbardziej smutnego i mizernego czworonoga, aby zmienić jego i własne życie. Przygarnięcie psa ze schroniska nadal nie jest tak popularną drogą posiadania zwierzaka, jak zakup nowego zwierzęcia. Jessica i Jared, młoda para, która właśnie kupiła własne mieszkanie, nie mogli się doczekać, żeby przygarnąć stamtąd jakiegoś czworonoga. Mały Benji, pomimo dużego wycofania, smutnej miny, a także braku dużej części futra, ale być może właśnie dlatego, natychmiast przykuł ich uwagę. Od pierwszego spojrzenia wiedzieli, że chcą przygarnąć właśnie tego zwierzaka, i żadnego innego. Schronisko ostrzegało pracownicy schroniska, widząc ich entuzjazm, zdecydowanie odradzali zabranie właśnie tego psa. Ich zdaniem Benji nie był przyjaznym zwierzęciem. Warczał na ludzi, widocznie trzymał do nich dystans i miał duże problemy z pchłami. Benji znajdował się w schronisku od dziesięciu dni. Jessica i Jared wiedzieli jednak, że jeśli oni nie przygarną czworonoga, wtedy najprawdopodobniej zostanie uśpiony. Przez jego wygląd i zachowanie praktycznie nie było szansy, by zainteresował się nim ktoś inny. Warczał na ludzi, którzy przechodzili obok. Nigdy nie widziałam smutniejszego psa i po prostu musieliśmy mu pomóc, mówiła Jessica. Przygarnięcie psa było wyzwaniem. Jessica i Jared mieszkają w Sacramento, stolicy stanu Kalifornia, zaś Benji znajdował się w Los Angeles. Para przejechała sześć godzin, żeby tylko się z nim spotkać. Jak mówią, wiedzieli, że jest tego wart.
Pomimo ostrzeżeń pracowników schroniska para nie odpuściła i stanowczo postanowiła zabrać ze sobą właśnie tego psa. Sześciogodzinna podróż samochodem, z powrotem do Sacramento na pewno przysporzyła mu mnóstwo stresu. Pies był zdezorientowany i nie wiedział, co się dzieje. Początki w nowym domu również nie należały do najłatwiejszych. Bardzo trudno było zyskać zaufanie smutnego zwierzaka. Jednak Jessica i Jared wiedzieli, że cierpliwość w końcu się im popłaci. I mieli rację. Benny znalazł dom po pewnym czasie. Ich próby znalezienia wspólnego języka z nowym lokatorem przyniosły pożądane skutki. Benny stopniowo zaczął zyskiwać poczucie bezpieczeństwa i coraz mniej się izolował. Z dnia na dzień przemieniał się z wycofanego, skrzywdzonego okazu smutku w radosnego, uwielbiającego swoich opiekunów psa. Ta historia pokazuje, że nawet pod najbardziej odpychającym wyglądem kryje się coś, o co warto walczyć.